Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. Dzisiaj troszeczkę o update'cie. Dlaczego dzisiaj znów o update'cie? Bo słuchajcie, e, niedawno, jakieś dwie godziny temu pojawił się update około trzysta coś megabajtów, e, którego nawet tutaj nie ma, e, nie jest pokazany, może coś małego, może nie, ale takie małe update'y też nam wskazują, że coś grubszego się gotuje. Dzisiaj troszkę o update'cie i o nadchodzącej możliwej hossie na rynku Steam. Szybkim wstępem, wiadomo, SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, więc jeżeli chcesz, widzu, wymienić swoje skiny i mnie oczywiście wspierać, to link do strony jest w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego przy wpłacie tutaj wraz z moim kodzikiem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu, przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Do tego strona nie przecenia naklejek, przedstawiamy mnóstwo przepięknych craftów, troszkę tutaj tych crafcików znajdziecie. Dla każdego coś pewnie fajnego się e, znajdzie i do posnajpienia, i do pogrania e, coś przyjemnego zawsze tutaj znajdziecie. Aż mi się nie chcą czytać crafty, co jest dzisiaj, a coś dzisiaj... No, wystarczy odświeżyć pewnie, dobra, nieważne. Przechodząc. Więc był ten update'cik, pojawił się, a chyba nic mocnego nie wniósł, myślałem tak, dobra, Kopenhaga, wreszcie Kopenhaga wywala z gierki, no niestety. Dodatkowo C S dwa News dał też post Counter-Strike dwa kropka. To w sumie tyle. No, jak zapowiada się troszkę, jakby miało coś się niebawem dużego wydarzyć lub może w tej nocy jeszcze, nie wiem, nie będę raczej siedział, ale wiecie, coś tak się zapowiada. Możliwe, że nadchodzi jakiś większy update. Fajnie by było, czekamy już na ten dłu-, większy update od dłuższego czasu. Jeżeli miałbym obstawiać, no to kilka rzeczy, może jakieś wreszcie nowe mapy, może tryby gry, a może w ogóle operacja. Dodatkowo też mówi się o skrzynce i skinach nowych, które też były i które też gdzieś tutaj w kuluarach czekają, ale skrzynka łączy się z trybami gry i z nowymi mapami, co idzie razem wra-, wraz z operacją. Więc operacja byłaby tutaj najlepsza, ale osobno te rzeczy też mogły pewnie by dojść. Zawsze to jest coś nowego, zawsze, posłuchajcie, że zawsze fajnie byłoby coś nowego, bo fajnie by też zmienili pulę map tutaj rankedowych, które gramy w C S-ie, no bo jednak już troszkę są te mapy, ja, no ja bym je zmienił po prostu, ja bym dodał Kobla lub Traina lub Keszyka, no którąś z tych map fajnie by było zobaczyć. Dodatkowo, dlaczego myślę, że zapowiada się hossa? No, update, powrót graczy, coś się zacznie. Już mamy tutaj powroty na Paryżu, tak? Już niektóre skrzynki sobie fajnie lecą do góry. Paryż tutaj wystrzelił, no. Zaczynają się takie małe odbitki, małe kroczki, że tak powiem, dodatkowo zbli-, zbliża się do nas jakiś większy update, tak? Większy update, przyrost graczy. Przyrost graczy, większy hype na gierkę, większy hype na gierkę równa się tutaj, e, lepszy market też często. E, najlepiej byłoby, gdyby z tym, mm, przyszła do nas operacja, bo jednak operacja tutaj to na, wzbudziłaby na rynku, no z drugiej strony operacja by też spadki wzbudziła, okej, to w sumie nie jest dobry może przykład, ale bardzo dużo graczy by wróciło i też fajnie ceny pewnie by poleciały i różnie, nie wszystko też by pewnie spadło, więc dosyć ciekawe by było, ja bym chciał operację na przykład.
No, działoby się wtedy dużo, tak? I to, to, to co lubimy po prostu. Niech się dzieje, ale wzrosty czuję, że też mogą tutaj nadejść i mam taką nadzieję, niech zmieniają tą gierkę i niech ją oczywiście przede wszystkim naprawiają, bo te cheaty co są, wiecie, te bugi, wszystkie bugi, cheaty, jak to zwał, to zwał, wiecie, z tym kupowaniem broni, to jest na przykład długo nie było naprawione, bo przez aż dwa dni tego nie mieliśmy naprawionego, gdzie to powinno być naprawione naprawdę szybko, bo to jednak są dosyć duże błędy jak na taką grę. Więc co, to było tyle. Jeżeli lubicie content z inwestowania, zapraszam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć!